Gdyby Ziemia była wielkości monety, Neptun byłby mniej więcej wielkości piłki baseballowej. To robi wrażenie, ale to nic w porównaniu z gigantyczną dziewiątą planetą, która może się tam ukrywać. Saga odkrycia planety dziewiątej mogła właśnie dobiec końca. Okazuje się, że problem nie polegał na tym, gdzie szukaliśmy, ale jak. I naukowcy mogli właśnie dokonać największego odkrycia w Układzie Słonecznym od dziesięcioleci. Idea znalezienia planety za Neptunem istnieje od lat. Wiem, w szkole pewnie uczono was, że dziewiątą planetą jest Pluton, ale zapomnijcie o Plutonie. Został zdegradowany do mniej prestiżowej kategorii w dwa tysiące szóstym roku. Mówię o planecie dziewiątej, hipotetycznej, gigantycznej planecie, która mogłaby być naszym kosmicznym sąsiadem. Nigdy jej nie widzieliśmy, ale naukowcy są przekonani, że gdzieś tam jest, ukryta w zewnętrznym Układzie Słonecznym. Żeby wyjaśnić, dlaczego tak uważają, potrzebujemy kartki papieru. Hej, mam jedną. Kładziemy na niej monetę i nagle zaczyna się poruszać. O ile nie mówimy o jakichś supermocach, ta moneta nie może poruszać się sama, prawda? Więc domyślasz się, że ktoś po drugiej stronie trzyma magnes i nim porusza. Nie widzisz magnesu, ale to wyjaśnia, dlaczego moneta się rusza. Coś podobnego dzieje się z planetą dziewiątą. Nie widzimy jej, nie możemy jeszcze udowodnić jej istnienia, ale mogłaby wyjaśnić dziwne ruchy, które obserwujemy w kosmosie. Na przykład planety w naszym Układzie Słonecznym krążą na płaszczyźnie nachylonej około sześciu stopni względem Słońca. Ale dlaczego sześć stopni? Nikt tak naprawdę nie wie. Niektórzy naukowcy uważają, że te orbity mogą być lekko nachylone przez przyciąganie dziewiątej planety. Jej istnienie mogłoby też wyjaśnić nietypowe tory mniejszych obiektów w odległym pasie Kuipera, regionie pełnym lodowych szczątków rozciągającym się daleko za orbitą Neptuna. W dwa tysiące szesnastym roku naukowcy z Caltech opublikowali badanie o planecie dziewiątej. Sugerowali, że może mieć masę około dziesięć razy większą niż Ziemia i poruszać się po bardzo wydłużonej orbicie. To naukowy sposób powiedzenia, że jedno okrążenie Słońca zajmuje jej wieczność. Dlatego znajdowałaby się w zewnętrznym Układzie Słonecznym, bardzo, bardzo daleko. Krążyłaby od dwudziestu do trzydziestu razy dalej od Słońca niż najdalsza planeta Neptun. Według naukowców planeta dziewiąta potrzebowałaby do dwudziestu tysięcy ziemskich lat na jedno pełne okrążenie Słońca. Ponieważ jest tak niesamowicie daleko, prawie nie da się jej zobaczyć. Więc choć ta hipoteza brzmi fascynująco, nigdy nie znaleźliśmy solidnych dowodów na istnienie planety dziewiątej. Ale możemy być blisko. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku zespół z Narodowego Uniwersytetu Tsinghua mógł dokonać jednego z najbardziej ekscytujących odkryć w Układzie Słonecznym. Dobra, jest hipoteza, że planeta dziewiąta nie została jeszcze odkryta, bo nie używaliśmy właściwej metody. To nowe badanie stawia ciekawe pytanie. Co jeśli planeta dziewiąta świeci jaśniej w podczerwieni niż w świetle widzialnym?
Pozwólcie, że wyjaśnię. Naukowcy próbowali dostrzec planetę dziewiątą po jej odbitym świetle, ale jest problem. Żeby dostrzec ją w świetle widzialnym, światło słoneczne musiałoby przebyć całą drogę do planety dziewiątej, odbić się od jej powierzchni i wrócić do Ziemi. Gdyby planeta wielkości Neptuna była dziesięć razy dalej niż Neptun, wyglądałaby około dziesięć tysięcy razy słabiej. Ale własne promieniowanie cieplne planety, czyli jej ciepło, musi przebyć tylko jedną drogę. Więc w podczerwieni planeta dziewiąta byłaby tylko około sto razy słabsza. Dlatego sensowniej jest szukać jej za pomocą kosmicznych teleskopów na podczerwień. I na tym polega idea tego badania. Zespół zaczął przeszukiwać archiwa, szukając starych danych z przeglądów nieba w podczerwieni i pobrali je z dwóch głównych źródeł. Najpierw IRAS, satelita wystrzelony w latach osiemdziesiątych, który skanował niebo przez prawie rok. Potem japoński satelita Akari, obserwatorium podczerwone, działające między dwa tysiące szóstym a dwa tysiące jedenastym rokiem. W zasadzie porównali obiekty z bazy danych IRAS i sprawdzili, które przemieściły się do czasu obserwacji Akari. I dzięki temu naukowcy znaleźli coś niesamowitego. Obiekt, który może być naszą zaginioną dziewiątą planetą. Bo jeśli coś się porusza, może być planetą krążącą wokół Słońca, prawda? I tak, znaleźli obiekty kosmiczne wykazujące drobne ruchy. Ale zanim wyciągną wnioski, musieli wykluczyć efekt paralaksy. A to coś naprawdę ważnego przy odkryciach w Układzie Słonecznym. Żeby to wyjaśnić, potrzebuję, żebyście coś zrobili. Trzymajcie jeden palec przed twarzą. Zamknijcie jedno oko. A teraz zamieńcie. Wasz palec wydaje się lekko przesuwać, prawda? To dlatego, że patrzycie na niego pod nieco innym kątem. Z jednego oka na drugie. To samo dzieje się, gdy patrzymy w kosmos z Ziemi. Ponieważ nasza planeta krąży wokół Słońca, widok bardzo odległych obiektów zmienia się odrobinę. Ten efekt nazywa się paralaksą. Chodzi mi o to, że przez ten efekt planeta dziewiąta wydawałaby się poruszać po niebie, gdy Ziemia krąży wokół Słońca. Danego dnia może wydawać się być w jednym miejscu. Ale sześć miesięcy później, gdy Ziemia jest po przeciwnej stronie Słońca, wyglądałaby, jakby się przesunęła. Kolejne sześć miesięcy później wydawałaby się wracać. Naukowcy musieli uwzględnić paralaksę. Właściwie musieli usunąć jej efekty. Więc zespół analizował zdjęcia nieba z tego samego dnia każdego roku. Bo tego samego dnia Ziemia jest zawsze w tym samym miejscu na swojej orbicie. To znaczy, że jeśli planeta dziewiąta istnieje, pojawiałaby się w tym samym miejscu na tych zdjęciach każdego roku. Żadnego fałszywego drżenia od paralaksy, tylko jej prawdziwa pozycja. To staranne poszukiwanie doprowadziło ich do pojedynczego obiektu, małej kropki w danych podczerwonych. Ta dziwna plamka przesunęła się nieznacznie wzdłuż orbity wokół Słońca przez dwadzieścia trzy lata między IRAS a Akari. Czekajcie, czy to może być to? Czy astronomowie właśnie potwierdzili ukrytą planetę? Może. Ale nie cieszcie się za bardzo.
Dane o jej ruchu przez ten czas nie wystarczą, żeby określić pełną orbitę. Więc na razie wciąż nie możemy powiedzieć na pewno, czy ten tajemniczy obiekt to naprawdę planeta dziewiąta. To jednak zdecydowanie silny kandydat. Na podstawie jasności obiektu zespół szacuje, że może być dość masywny. I to było duże zaskoczenie. Wcześniejsze badania NASA wykluczyły planety wielkości Jowisza czy Saturna, ukryte gdzieś tam w oddali. Ale mniejszy świat pozostałby niewykryty. Naukowcy szukali czegoś tylko trochę większego od Ziemi. Ale okazuje się, że ta tajemnicza planeta może być masywniejsza niż Neptun. Teraz, gdy odkryli planetę dziewiątą, podobno przynajmniej, plan zakłada dalsze śledzenie i zbieranie nowych danych. Ale nie myślcie, że droga będzie łatwa. Bo od kiedy satelita Akari ją dostrzegł po raz pierwszy, ten obiekt nie stał w miejscu. Od tamtej pory powoli się porusza. Więc teraz naukowcy muszą użyć zwykłych teleskopów na Ziemi, żeby go znów znaleźć. I tu jest trudna część. Nie są pewni, dokąd się przesunął, więc muszą przeszukać dość duży obszar nieba. I jak dotąd nie znaleziono pasującego obiektu. Czy to naprawdę okaże się odkryciem planety dziewiątej, czy nie? Pokaże tylko czas. Na razie jej istnienie wciąż jest przedmiotem debaty. Ale z potężną nową technologią w drodze, jak kosmiczny teleskop Nancy Grace Roman od NASA, astronomowie są bardziej zdeterminowani niż kiedykolwiek, by odkryć prawdę. A jeśli planeta dziewiąta naprawdę jest tam, ukryta na zimnych, ciemnych krańcach Układu Słonecznego, kończy jej się miejsce do ukrycia.
Wow, naukowcy właśnie odkryli kosmiczną skamielinę. Nie, to nie dinozaur, nazywa się Ammonite. Dziwny lodowy obiekt, który od ponad czterech miliardów lat po cichu krąży daleko za Plutonem. I cóż, ten zamrożony relikt może wywrócić do góry nogami naszą wiedzę o Układzie Słonecznym. To chyba najmocniejszy jak dotąd dowód na to, że planeta X, tajemniczy świat, za którym gonimy od lat, po prostu nie istnieje. Zanim do tego przejdziemy, poznajmy Ammonite, najnowszego członka Układu Słonecznego. Nie jest planetą, nie jest nawet planetą karłowatą, jak choćby Pluton. Mam tu na myśli coś pośredniego między planetą a niewielkim ciałem niebieskim. Ammonite to jeszcze mniejszy obiekt. Uważa się, że jego średnica to czterdziestokrotność wysokości Mount Everestu. I zanim powiecie, ale hej, to przecież nie mało, przyłóżcie odpowiednią miarę. W kategoriach planetarnych to tyle co nic. Dla przykładu Ziemia jest trzydzieści razy większa. W każdym razie to obiekt ten oficjalnie nosi nazwę dwa tysiące dwadzieścia trzy K Q czternaście. Inspirujące, co? Ale ludzie używają raczej przydomku Ammonite, który pochodzi od wymarłych stworzeń morskich ze spiralnymi muszlami, jak te, które można znaleźć na plaży. Ale ten mały obiekt kosmiczny wcale nie wygląda jak spirala. Chodziło raczej o sposób, w jaki się porusza, a jego orbita jest zupełnie wyjątkowa, co sugeruje, że zewnętrzny układ słoneczny jest znacznie bardziej złożony i zróżnicowany niż zwykliśmy sądzić. I są ku temu dwa ważne powody. Po pierwsze, Ammonite znajduje się na tej ścieżce praktycznie od momentu uformowania się naszego systemu. Całkiem długo, prawda? A ponieważ istnieje od samego początku, jest uważany za kosmiczną skamielinę. Tylko nie żartujmy z lektora. Po drugie, sama orbita jest owalna i masywna, niczym ogromne koło, które zostało rozciągnięte na szerokość. Wyobraźcie sobie idealnie okrągły tor Formuły jeden. Samochody ścigają się po nim w mgnieniu oka. A teraz rozciągnijmy ten tor do owalnego kształtu i wydłużmy czterysta trzydzieści dwa razy. Nagle każde okrążenie wydaje się nie mieć końca. Właśnie coś takiego dzieje się z Ammonite. Jego orbita jest tak rozciągnięta, że jeden obieg wokół Słońca zajmuje około czterech tysięcy ziemskich lat i dlatego jest bardzo daleko od nas. Okej, krótkie podsumowanie. Oto, co do tej pory wiemy o tym obiekcie. Przede wszystkim jest bardzo odległy. Do tego ma tę dziwną, rozciągniętą orbitę, która wygląda owalnie. I właśnie te dwa elementy sprawiły, że naukowcy sklasyfikowali go jako sednoid. Te obiekty kosmiczne są tak rzadkie, że dotąd znaliśmy tylko trzy. dwa tysiące dwadzieścia trzy K Q czternaście jest czwartym. A więc sednoidy są bardzo daleko. Tak daleko, że grawitacja Neptuna prawie na nie nie wpływa i szczerze mówiąc są dla nas mało logiczne, ponieważ ich ścieżki w ogóle nie przypominają tych w reszcie Układu Słonecznego. Spójrzcie oto, jak Ziemia, Mars i inne planety poruszają się wokół Słońca. Ich orbity nie są idealnymi okręgami, ale prawie. W porządku, oddalmy. Jeszcze, jeszcze stop. Okej, tak poruszają się sednoidy. Jak widać, ich orbity wyglądają zupełnie inaczej niż w reszcie Układu Słonecznego. Wydają się bardziej przypadkowe i mają kształt zgniecionych okręgów. Sednoidy są też bardzo zimne. Nie ma się co dziwić, skoro znajdują się tak daleko od Słońca, ale poza tym są bardzo fajne, w sensie tajemnicze i niesamowite, ponieważ mogą ukrywać wskazówki dotyczące istnienia planety X. Pewnie słyszeliście o tej teorii, prawda? Wielu ekspertów wierzy, że na obrzeżach Układu Słonecznego może znajdować się ukryta dziewiąta planeta. Teoretycznie jest to ciemny, gazowy lub lodowy olbrzym o masie od pięciu do dziesięciu razy większej niż masa Ziemi. Uważa się, że krąży wokół Słońca po bardzo rozciągniętej ścieżce, która jest całkowicie niezsynchronizowana z resztą planet, ale nigdy go nie widzieliśmy, ani nic nie udowodniliśmy. Eksperci po prostu sądzą, że tam jest, ponieważ Wyjaśniałoby to wiele dziwnych zjawisk dziejących się na obrzeżach Układu Słonecznego, takich jak choćby przechylone orbity sednoidów. Innymi słowy, za osobliwością tych ścieżek może stać przyciąganie grawitacyjne tak zwanej niewidocznej planety X. Teraz rzecz o Ammonite. Jego orbita różni się od orbit jego kosmicznych kuzynów. Spójrzmy, tak wyglądają w przypadku trzech pozostałych znanych nam sednoidów. Widzicie, jak skupiają się w tym samym ogólnym obszarze przestrzeni? Jakby wszystkie były ciągnięte mniej więcej w tym samym kierunku. Sugeruje to, że na początku istnienia Układu Słonecznego wydarzyło się coś niezwykłego i w dużej mierze ze względu na ten wzór naukowcy zaczęli podejrzewać istnienie planety X. Po prostu musi być coś, co wpływa na ich ścieżki. Ale wszystko staje się jeszcze dziwniejsze, gdy spojrzymy na orbitę naszego obiektu. Jak wspomnieliśmy, jego ścieżka wcale nie pokrywa się z pozostałymi trzema sednoidami. W istocie jest ona skierowana w przeciwną stronę, a to może oznaczać tylko jedno. Chyba będziemy musieli pożegnać się z planetą X na dobre, a może właśnie odkryliśmy, że w rzeczywistości jest to planeta widmo. Jak duch kogoś, kto kiedyś żył na Ziemi, ale już go nie ma. W jakiś dziwny sposób ślad po nim wciąż się jednak utrzymuje, jak w nawiedzonym domu, gdzie coś ciągle przesuwa rzeczy w szafce kuchennej. Cóż, planeta X może być właśnie czymś takim, tyle że w kosmosie. Mogła istnieć dawno, dawno temu, ale w pewnym momencie z powodów, których do końca nie rozumiemy, zniknęła. Może nawet została wyrzucona z Układu Słonecznego, ale jej dawne przyciąganie grawitacyjne może nadal działać, polując na Ammonite, dając trochę pchnięcia, ale teraz już tego nie widzimy. Oczywiście wciąż istnieje prawdopodobieństwo, że jej nietypowa orbita jest spowodowana czymś zupełnie innym. Niektórzy uważają, że może to być wynik interakcji z planetą samotną, a przez to rozumiemy obiekt wielkości planety, który nie krąży wokół gwiazdy, albo wpływ pochodzi od gwiazd, które minęły Słońce dawno temu, kiedy było jeszcze młode. Bądźmy jednak szczerzy, żadna z tych teorii nie jest tak intrygująca jak istnienie masywnej, ukrytej planety. Najważniejsze pytanie, czy planeta X może istnieć po takim odkryciu? Cóż, tak, ale musiałaby znajdować się znacznie dalej niż pierwotnie przewidywali naukowcy, ponieważ nawet jeśli ludzie uważają, że może to być piąta co do wielkości planeta w Układzie Słonecznym, obszar, w którym może się ukrywać, pozostaje ogromny. Dotąd naukowcy uważali, że planeta X znajduje się jakieś czterysta razy dalej od Słońca niż Ziemia, to także około trzynastu razy dalej niż Neptun. Gdybyśmy dziś wystrzelili statek kosmiczny, aby ją znaleźć, dotarcie tam zajęłoby od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu lat. A teraz z teorią Ammonite odległość ta może być jeszcze większa. Nie wiemy tylko o ile, ponieważ jak już wspomnieliśmy, planeta X to wciąż ledwie hipoteza. W tym momencie to taka fajna kosmiczna legenda, ale Ammonite jest inny. Jest prawdziwy i nie chodzi tu tylko o dodanie jeszcze jednego odległego obiektu do naszego planetarnego sąsiedztwa. Pomaga astronomom zrozumieć, jak mógł wyglądać wczesny Układ Słoneczny. Badanie ewolucji Jej orbity i właściwości fizycznych jest kluczem do odkrycia prawdy. Wciąż jest jednak mnóstwo rzeczy, których jeszcze nie zbadaliśmy. Statki kosmiczne dotarły tylko do niewielkiego ułamka, co rozpościera się nad naszymi głowami. Większość zewnętrznych regionów pozostaje całkowicie niezbadana. Na szczęście mamy takie narzędzia jak teleskop Subaru, ten sam, który dostrzegł Ammonite. Według ekspertów jest to jeden z niewielu teleskopów na Ziemi zdolnych do znalezienia tak odległych obiektów. Teraz musimy mieć tylko nadzieję, że takich odkryć będzie więcej. A jeśli dopiero co znaleźliśmy Ammonite, co jeszcze może ukrywać się w tej bezkresnej ciemności? Jakieś przypuszczenia?